Moi mili, jak dobrze wiecie, wczoraj wleciała nuta, w sensie nuta, no dużo powiedziałem, trailer, trailer do piosenki Palion Kontrowersja wraz z tajemniczym gościem, pewnie już widzieliście, ale jak nie widzieliście trailera, wszyscy wbijajcie teraz, widzowie, kanał Palion, pomóżcie mi, widzowie, niech to się pnie, proszę was, naprawdę, fajna nutka, mam nadzieję, że pójdzie do góry, także pomóżcie mi, widzowie, i każdy niech teraz wejdzie i zaraz wróci do tego odcinka, zróbmy tak może, taki deal, widzowie, i napiszcie, czy to zrobiliście, ja wam dziękuję z góry za pomoc oczywiście, bo się staramy jak nigdy. I co, zapraszam was do odcinka. Ale, ale moi drodzy, to kolejny dzień ponurego Paliona na Palionowie. Ja już wiem, że nie chcecie mnie takiego słuchać. Ja sam bym wybuchł radością, lecz no mój umysł mi na to nie pozwala, jakoś muszę być taki przygnębiony, widzowie, ale dostałem informację od osoby, z którą nie chcę totalnie rozmawiać, ale jest ona napisana na czerwono, więc wydaje mi się, że muszę do niej iść. Przyjdź do mnie tutaj lekarz Dave. O, Yeti tam jeszcze widzę, oczywiście, że Yeti, czyli będę musiał z nimi znowu rozmawiać, widzowie, z nimi się męczyć cały czas, a wolałbym spokojnie porozmawiać z panem Dariuszem, z jego synem hejterem. Chciałbym, naprawdę. To są dobre ziomki, a z nimi ciężko mi się rozmawia strasznie, więc no pójdę do nich, jak już tak bardzo chcą, że aż na czerwono piszą. Zobaczymy, widzowie, co to jest tak naprawdę. Pamiętajcie, że trailer już wpadł na kanał, wbijajcie wszyscy. Wszyscy wpadajcie, macie w karcie, pewnie w karcie na końcu i link w opisie macie, także wpadajcie na trailer do nowej piosenki i będzie świetnie, widzowie, Palion Kontrowersja. Oglądajcie i boostujmy to dalej. Mam nadzieję, że każdy was wejdzie. Dziękuję, na pewno przez to odzyskam kolory, widzowie. Przez to, że wejdziecie właśnie na ten trailer i go obejrzycie. I możecie zamówić sobie fajną płytę, o której już mówiłem na samym początku. Dobra, idziemy oczywiście tutaj. Tutaj mm, no musimy do, do lekarza Dave'a iść, ale mi się wydawało, widzowie, że on ma swój... Swój ten... O właśnie, że on ma zamkniętego tam tego lekarza, to dlaczego ja tam mam do niego iść, jak on... No może po prostu mam iść do niego? Co on ode mnie chce, widzowie? Jeszcze dalej ten baner tu stoi, to nie powinien, to nie powinno, mam, to nie powinno mieć miejsca. I co tu robi pielęgniarka Milki? Co wy robicie?
Panie Pawle, dzień dobry!
Witam cię. Nic, gadamy.
Wzywałem pana.
Nie no, tyle osób, z którymi nie chce mi się rozmawiać, to jest niesamowite.
Ale...
Hej!
No dalej humor nie dopisuje.
Jest strasznie.
Hmm.
Ale porozmawiałbym, wiecie z kim?
<laughs> Z tatą hejtera, dobra.
Z Yetim!
Z tatą hejtera, z tatą hejtera bym
Weź.
Elo?
porozmawiał. Hejter!
Co tam?
Dzień dobry!
O nie.
Co tam, piesilku?
Nareszcie jesteś już.
Oj, ten debil znowu tu wstał.
Już mój humor był straszny, jak ich widział, ale
Ech.
No właśnie
Gutlik.
widzę cię, jest super.
obserwowałem, że tak mizernie wyglądałeś przy nich.
No, strasznie, nie? No dobra,
Mam dość.
Strasznie.
hejter, bo nie wiem co lekarz Dave chciał ode mnie coś.
Dobra. Primo ważna sprawa.
No nie, ja będę obserwował.
Primo ważna sprawa. Hejter wypadł do przedszkola, czy tam do budy.
Jaka?
Co?
Jest dzisiaj, uwaga, uwaga, środa. Idź do szkoły.
Mm.
Dobra, ja mam dzisiaj wolne.
Nowa kartkóweczka z matmy.
Ale co mnie twoje wolne obchodzi? Nie masz wolnego, wypadł do szkoły.
Hejtero, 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 kompaniento! Yy, daj mi, daj, daj mi tu na chwilę, chwilę z nimi porozmawiać, pomęczę się i zaraz pójdziemy pograć.
Nie pyskaj, pac- pacanie. Dobrze, Pawełku, ale żeby ci krzywdy nie zrobił znowu ten tępy
Dobrze, dobrze,
<laughs>
autobus.
hejtero, dobrze, hejtero.
Pawełku, to nie jest batonik, debilu. Dobra, chodź, zielony. Znaczy, szary w sumie.
Dobrze, o co wam chodzi?
Chodź, chodź zielony, mam dla ciebie sekret.
Idę.
Chodź, chodź, chodź.
Idę.
Nie bój się, nie bój.
Idę, idę za wami.
<laughs> Chodź na dół. Chodź na dół. To pamiętasz ten pokój?
Oni a też idą za nami. O co wam chodzi, pokój Palionowa, no?
Pa, już. Okej, okej, każdy do rogów, dobra, okej, odsunąć się, uwaga.
Co ty masz znowu za soczek?
Bu, bu, bu!
Wow.
Widzisz to?
Wow!
Wiesz co to jest? To jest najnowszy...
Aaaa!
Co? To tylko
Co ty robisz?
On się przestraszył potki.
potka.
Nie, dobra, jeżeli go nie widzieliście, to jesteście bandą mangołów.
To tylko potka. Dobra, kurde, Mongo, bierz tą potę
W sensie?
Biała postać, czarne iksy na twarzy, nie widziałeś?
i... <laughs> Zobacz, co tam pisze.
Przecież stała w tym miejscu. Nie...
Zobacz, co pisze na potce.
Kolory Paliona, jej.
Tak jest, to są twoje kolory.
To jest napisane.
Jak to wypijesz, to jesteś zdrowy, rozumiesz? Musisz to na raz.
Halo, czy ktoś mnie tutaj słucha?
Do dna, do dna.
Halo, halo.
Co?
Co?
Dlatego nie jesteście moimi znajomymi, nie słuchacie mnie.
Co?
Ale co ty Stary.
Ale rozumiesz, że my nie widzimy jakiś omam, co ty sobie wymyślisz.
Był, był tu, był, był, biała postać, biała postać, czarne iksy.
Ty masz jesteś chory, weź wypij to i będzie ci dobrze.
Ja ją znajdę.
Dobra, pij to. No co ty robisz? Bierz tą potę do buzi i to pij!
Znajdę ją, znajdę ją.
Ona cię uzdrowi!
Znajdę ją. Białe, biała postać, czarne iksy! Gdzie jest?
Oh my god! Ale nie widzimy tej postaci! Czaisz, pij tą potę, bo tracisz nam...
Udowodnię wam!
Tak, udowodnisz.
Mm.
To, to właśnie dowody.
Biała postać, czarne iksy, biała postać, czarne iksy.
Po dowody.
No po prostu to
Biała postać.
Biała postać, czarne X-y.
wypij.
Właź dowody po dowody.
Debil!
<laughs> Co? To nie jest debil.
Ej, ale wczoraj mówiłeś, że to były czerwone X, a teraz mówisz czarne X. To się
Właśnie, zdecyduj
Biała postać,
zdecyduj.
Ty się chyba
się.
czerwone iksy.
gubisz, gubisz się w zeznaniach.
No bo ja lubię tylko szare, burę kolory, ale biała postać, czerwone, czerwone, biała.
Słuchaj mnie, czy możesz wziąć wieczko tej butelki,
Ty się
Czekaj, spójrz,
odkręcić?
naprawdę gubisz cały czas w zeznaniach.
spójrz, spójrz tam, spójrz, widzisz? Tam na, na
Nie.
Co tu się dzieje?
dachu, patrzy, patrzyłeś tam.
O! Kogo
Panie
Co wy robicie?
my tutaj mamy?
Darku!
Zdrajca!
Dalej
Co wy robicie z nim?
Eee!
grasuje biała postać, czerwone iksy na Palionowie.
Ech.
Palion, masz zwidy. Palion, co oni ci robią? Czemu cię tu przeprowadzili?
Nie, nie, poczekajcie, poczekajcie, bo ta postać jest coraz głupsza i wy będziecie mogli ją zobaczyć.
Co, co oni ci każą? Jak?
Czekaj. Czekaj.
Co?
No ale co ty robisz, kurde?
Postać.
Tam, ci, ci, nie, nie, cicho,
Dobra.
Możesz to wypić.
nic, nic nie widać. Widzisz, tam u góry, tam u góry, widzisz? Tam. Tam, tam.
O.
Gdzie?
Wow, ej, faktycznie,
Na kominie. Widzisz ją?
No,
wiatrak.
Nie, ty!
drzewo.
Jest! Widzisz ją? Tam.
Nie, widzę wiatrak.
Nie, obok, obok, obok.
Ej, ale chmury ładne, nie?
Tam jest, nie.
Palion, co tobie się dzieje?
Ej, a ja widzę drzewo.
No, niezłe drzewo.
Wow.
Ej, Palion.
Nie, ale że, panie Darku, ty? A wy też tak robicie?
Palion, muszę coś ci powiedzieć.
Wiecie co?
Chodź tu, chodź tu, Palion, Palion.
<laughs> A dobra, ja dzisiaj gram w tą twoją grę, nie?
Olewacie mnie. Macie mnie gdzieś.
E, e, siedź cicho,
Zniknęła, oczywiście.
No, nieprawda.
nie reaguję.
Wy jesteście jacyś chorzy.
E, e. Panie Darku, panie Darku, nie! E, palion, wypij tą
Dobra, Dave, a ty
Mega,
potkę.
się nie wydurniaj, co ty robisz?
mega dziwne.
Co ty udajesz jakiegoś imbecyla?
O.
A nie, ty nie udajesz,
Teraz...
Ej, co to robicie?
zapomniałem.
Halo, many.
Mord...
Hejter, dalej grasuje ta postać biało-czerwona.
No se jaja robisz jakieś, no.
Masz zwidy.
Jak dalej? Szukaliśmy go z tatą
Nie, ja nie widzę.
Nie, teraz wszyscy,
dwa dni i go nie ma.
Dobra, ale słuchajcie mnie
wszyscy,
Ej, jest!
teraz.
Palion, widzę, zobacz!
wszyscy nie są po mojej stronie.
Gdzie?
Gdzie?
Tam jest!
Gdzie?
Widzisz tam w oknie?
Gdzie?
He?
O mój Boże.
No w oknie tutaj.
To jest
Był?
W tym drewnianym domku.
golem. To jest golem.
A, no ale też biała postać. No nie wiem, dobra, no co, szukam
Jezusie, dobra. Darek,
Ja mam dosyć,
jej, no.
Darek.
Palion, czy ty możesz już?
Nie mogę, nadzieję mi robi.
Dobra, ja mam teorię.
Proszę cię. Jaką?
Nie ma z nami Butonatora, to jest on.
Wiedziałem. On, on mi, on mi...
A gdzie jest Butonator?
Wiedziałem!
Ej, mocna teoria w sumie.
Wy mnie, wy mnie trolujecie, wjeżdżacie mi na psychę.
Ech.
To jest taki prank. Ej, dobra, możesz wypić tą butelkę?
Butonator pranka nagrywa.
Tą butelkę?
No Palion, po prostu to zrób, no.
Patrzcie,
Jaką?
Po prostu się
patrzcie
Nie, nie pij
napij.
co on ma!
tego.
Panie
Ej.
Te, tata hejtera, hejter, o!
Darku, proszę... Panie Darku, proszę zobaczyć, co to jest.
No
Nie pij tego.
No nie
nie dawaj mu
Dobra.
dawaj mu tego!
tego!
Ej, nie mam tego, co to jest?
Kurde, jesteś niepoważny.
To są
Dawaj to.
Ja to
kolory
No nie dam ci tego.
przetestuję.
moje, kolo, kolory moje.
Ja zawsze, zawsze łyknę. Jakie kolory? Nie!
Kolory
Dawaj to.
Ej!
Paliona i co ty na to?
Palion? Palion, chodź, na słówko.
To jest
Palion, na słówko, chodź.
Panie Darku, jasne, jasne, na słóweczko,
trucizna, Pawełku.
Ej, on jest głupi!
tak!
Tak, tak.
Nie wytrzymam, naprawdę.
Zaraz, zaraz do ciebie przyjdę, Dave. Idę, panie Dareczku!
Chodź, Paweł.
No. Ej, Palion, a ty na pewno chcesz to pić?
Nie wiem.
Paweł, to jest trucizna, oni cię chcą otruć.
A co jeśli to będzie to jakaś trucizna? No.
Nie.
Ej, a powiedz mi, ta...
Wiedziałem! Wiedziałem, Dave, że chcesz mnie otruć.
A powiedz mi, Palion.
Ale posłuchaj mnie, patrz. Ja to wykradłem, skoro ja chcę cię otruć, to dlaczego wykradłem to z jego magazynu, co? Czyli to on chce cię otruć. A?
Co? To nie jest mój
Mhm.
A?
magazyn. On kłamie, on kłamie.
A?
To są, to są kłamstwa.
Nie, nie kłamie.
Tak.
Pij to, to jest dobre.
Kłamstwa. Nie pij tego.
Palion, proszę.
Wie...
Nie ma
Zrób to dla
Wjeżdżacie...
dowodów, że to jest od niego.
Palionowa.
Mega wjeżdżacie mi na głowę.
Nieprawda.
Jezusie, to oni ci wjeżdżają na głowę. Straciłeś, kurde, mózg też z
Ja
Czekaj, czekaj,
tymi
ci zaraz
czekaj.
kolorami.
mogę w dom wjechać buldożerem, jak nie zamkniesz się.
Czekaj, szukam, analizuję.
Nie ma w Minecrafcie buldożerów.
Biała... Dave, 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 Dave.
Są butonatorzy, ale
Co, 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 co,
Patrz.
buldożerem nie ma.
co?
Biała postać, czerwone, czerwone X na oczach.
Nie widzę białej postaci.
Ja z wami nie wytrzymam, nie?
Możesz wypić tą potę, proszę?
E, szukam, poczekaj. Mm, czekaj.
Oh my god.
No nie ma tutaj żadnej postaci, no
Jak dziecko.
Czekaj.
proszę cię.
Sekunda, ona już
Dla widzów, dla widzów
Ej,
czuję.
to zrób i się napij po
widziałem! Był tam!
Tu, tu, Dave, obok
prostu tego.
Tam był, tam był.
ciebie, obok ciebie, obok ciebie. Dotkniesz ją zaraz.
Ale co? Tu nic nie ma.
Patrzyłeś się na nią, ty jesteś normalny.
Gdzie?
Tak?
Robicie mnie w konia.
Nic tu nie ma.
Dobra, dawaj mi tą podelkę.
Ale nie, żeby dać ci tą potkę, musimy się
Nie, nie.
Nie może ich tu być.
oddalić na miejsce, gdzie będziemy sami.
Nie, nie
Tak, chodź.
Hejter, spokojnie.
zgadzam się na takie coś.
Oni mnie zatrują, trudno.
Siedź cicho, Bachor.
Pawełku, nie idź z nim, proszę cię.
Idę, to jest wojna, to jest wojna, to jest wojna,
Pawełku!
Będzie z tobą coraz gorzej.
to jest wojna.
Te, Pawełek, idź sobie tego batona już zjedz i nas nie denerwuj.
O!
Dobra, chodź, Paweł.
Idę.
Oktopus cię otruje znowu.
Ta, kto pusty?
Oktopus!
Dobrze.
Nie, ja idę do taty, to wszystko mu powiem.
Ale w sumie pasowałoby.
Idź do taty. Dobra.
Dobra, daj mi tą butelkę.
Masz, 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 masz. Pij to, ale od razu to wypij. Od razu. Nie zastanawiaj się. Pij to, bo widzę, że nie pijesz, kurde.
No Palion, dawaj.
Pij to,
Szybko.
Pij to!
do dna.
Idzie, idzie pan Darek.
Leż.
Cię.
Na hejnał.
Panie Darku, panie Darku, za twoje zdrowie.
Jak w osiemnastkę. Dawaj.
Cicho!
Nie.
Kontroluję to wszystko!
Co?
Ja to, ja to jestem, no widzisz mnie?
Panie Darku, za twoje zdrowie.
Dobra.
Ej, smakowało jak tymbark jabłko mięta.
O nie!
Uuu.
Czyli chyba
O nie!
Dzień dobry.
pysznie. No. O, no i co?
Y...
No od razu
No, jest!
O, Dave!
wyglądasz ciekawie.
Wrócił!
Siema Yeti!
Lion.
O,
Hello.
Palion,
Siema!
w końcu.
Siema Milki!
przyjacielu! Cześć, cześć przyjacielu.
No witam.
On cię otruł, mam dowód.
Cześć Darek.
Jak? Zamknij się. Palion, y, czemu to wypiłeś?
Mam dowód na kamerce.
Nie wiem, ja już miałem dość tego, za dużo ludzi gadało do mnie, wiesz?
Ale, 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 a...
Za dużo głosów i widziałem taką postać straszną. A już jest dobrze?
O nie.
Haha!
Y,
No zobacz.
Kolory!
a jaką postać widziałeś?
Eee, biała postać, czerwone X-y. Tak, to były
Ej, a
E, okej,
halucynacje.
dalej ją widzisz?
okej.
To widzisz ją?
Nie, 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 nie ma jej.
Okej, dobra.
O, usypiam
No i
No to
Były ha...
super,
już od tej nudy.
dobrze.
Ja nie mogę, już myślałem, że mnie trollowaliście, nie?
wszystko tutaj ten podarunek.
Serio.
Ale
Że jakaś
No tak, tak,
patrz.
lęcz.
ale ogólnie...
Co?
No dobra.
Wróciłeś i jest wszystko ładnie, tak? Patrz, masz kolory odzyskane, czyli jestem dobrym lekarzem, należy mi się podwyżka od Urzędu Miasta. Panie Dareczku, więcej zapłaty dla lekarzy!
Ty nic nie dostaniesz, bo ty go otrułeś, ty go przyjechałeś i ty spisek robisz.
Ja, ja już te, nie, spokojnie, ja już nie chcę drążyć tematu, kto mnie przyjechał, bo mógł to być nawet Dave.
Tak, to był Dave.
Ta, Dave, jak ja...
Nie strzelaj we mnie.
Ale nie, serio, nie chcę, zostawmy już ten temat, okej? Po prostu olejmy go i skupmy się na rzeczach ważnych, ważniejszych, rozwijajmy miasto, zbudujmy basen na przykład, albo...
Basen?
To był Dave.
Albo...
Mm.
Co, Dave?
Co to w ogóle za...
Pa
Basen.
Co, Dave?
Palion, Palion, a twój dom, a twój dom ma taki zostać na, na zawsze już?
Jaki dom?
Fuj.
Ale czemu on jest taki?
E, bo, bo z tego przebudowałeś.
Taki to znaczy jaki?
Yy, no taki ponury, nie?
<laughs>
No, no bo wy jesteś ponury.
Nie, właśnie piękny jest.
Nie no, chciałbym, nie, dobra, ja to zmienię na zielone, spokojnie, poradzę sobie.
Bo ty jesteś ponury.
Czekajcie, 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 gdzie, gdzie jest Dave?
No dobra, ale...
No tu, co? Co?
O, cześć Dave.
Co?
Dave, gdzie jesteś?
Ale kurde, ale grasz teraz w bierki, nie?
Co ty Palion?
W bierki, gierki. Tu jestem.
A, tu jest Dave, cześć Dave.
Z wami wszystko jest w porządku, bo ja nie wiem, bo wy jesteście
Nie, no jest git, serio.
Ej, ja nie wiem, wy jesteście tak dziwni, <laughs>
jakoś...
Dobra, teraz, teraz rozwijajmy swoje umiejętności, okej?
ale dobra.
Ale ty się stałeś tutaj
Okej.
No.
Znaczy jakie?
dyplomatyczny normalnie po tych...
Otwórzmy, otwórzmy tego, tego lekarza na nowo tutaj. Nie, niech ma biznes, Dave. Proszę, panie
O!
No
Darku.
Tak jest!
dobra.
To są dobre rzeczy.
Wyleczył mnie, wyleczył mnie, więc panie Darku można otworzyć.
No. O!
No dobra, no to otworzę.
Elegancko.
Tak jest.
Wybitnie,
Palion, bo coś mi
Wznawiam
wybitnie.
tutaj nie pasuje troszeczkę.
poszukiwanie pielęgniarki.
Ja się zgłaszam
Ty nie, ty
Co nie
ponownie.
poczekaj.
pasuje?
O!
Ty nie, ty nie widzisz tej
Ja też bym chciał.
Nie, nie, czekaj, czekaj, to,
postaci?
Padajcie!
to nie jest żart.
<laughs> Yeti, co ty?
<laughs>
Nie, nie, no odwróćcie się tam!
Co?
O, gdzie?
Obok drzewa!
Nie no, ja już nie wiem, ja, ja już nie wiem, o co ci chodzi,
Ja nic nie widzę.
No jest tu, czekaj!
ej.
Tu!
Kurde, no nie wiem, coś mnie zaraz, no nie uwierzę.
Tu!
Gdzie?
Zaraz go dotknę, no!
Gdzie?
No wbiegłeś w niego i uciekł.
Jak wbiegłem? Tu nic nie ma.
Co?
No ale ja nie mam halucynacji, to jest
Ty gadasz, Palion.
Już jest debil.
niemożliwe.
Dobra, jest sprawa. Musisz iść się położyć do mojej prywatnej placówki na jeszcze dobę, bo coś się z tobą dzieje złego.
Biała postać czerwonej X. Nie, ja już się czuję serio git.
Ej,
Zbadamy to. Nie, musimy to
No.
ja mam podejrzenie.
zbadać.
Co się dzieje?
Wracaj do placówki!
Palion ma wstrząs mózgu. Palion ma wstrząs mózgu po przejechaniu go przez Dave'a.
O, hejter! Hejter, co ty robiłeś w domu Dave'a?
Halo. Szukałem was, ty, bo tu chodziliście. I co, wstrzyknął ci coś? Ej.
Nie, nie, ale
A nie widzisz, jak on dobrze
O
jestem
wygląda?
nie.
kolorowy. Ich...
Coś ty mu zrobił!
Synek?
Co?
Synek,
Już
Naprawiłem go.
spokojnie.
Tato,
dobrze jest, nie?
Jest
Chyba.
co się stało?
git. Sałata, sałata, sałata.
Git? A, brokuły, dobra.
Co?
No.
Co?
No.
Okej.
Co za slang?
A jesteśmy przyjaciółmi?
To nieważne.
Slang.
Slang debili.
<laughs>
Pawełku, jest wszystko git? Jesteśmy przyjaciółmi dalej?
No je, jest G S G, tylko znowu zobaczyłem tą biało-czerwoną postać.
Tak, synek, oczy działają, oczy działają.
Dlatego mówię. Wracaj na salę.
Dobra, zostanę, zostanę tu na noc jeszcze tylko,
Naprawimy cię.
Na
okej?
O,
obserwację musimy
Ale
dawaj tu.
go dać, no.
wracamy i rozwijamy miasto, panie Darku!
Mm.
Trzeba rozwinąć miasto.
No pewnie, że tak, ja już rozbudowywuję.
Ale czemu ty się do niego odzywasz, jak on cię otruł?
<laughs>
No ja nie wiem, ja już,
Właśnie.
To nie ja.
ja już mam dosyć po prostu tego tematu. Z- zakończmy topór wojenny.
W jakim ty jesteś teamie?
Zakończmy topór wojenny, dobra. Idę
Okej.
Jesteś w
Nie.
tu.
ekipie?
Wózki!
Okej.
Uhu! Ale
Okej.
Ej, no co ty
jaja!
Nie.
robisz?
Nie.
Dobra, nieźle.
Ej, to jest szybsze niż samochody.
Zostaw to dla inwalidów.
<laughs> Fajnie mają, fajnie mają. Dobra, idę się położyć. Dobranoc wam. Cześć Dave, dobranoc Dave.